Cześć, siemano, z tej strony Jarek i witam was, kochani, w kolejnym odcinku z P G R Janowo serii. Dzisiaj, słuchajcie, kosimy trawę na kiszonkę, oczywiście Ursusem szesnaście czternaście, no i kosiareczką Samasz. Także co, zapraszam was do oglądania, słuchajcie, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję na moim kanale, jeśli ktoś tego nie zrobił. I zaczynamy, słuchajcie, kurczę, koszenie, jedziemy na łąkę. Także no, także no, oborę dla świń już postawiłem. Jedziemy sobie no tutaj na te pobliskie łąki, słuchajcie, z racji tego, że czekajcie, dobrze się kieruje? Dobrze. Tak, tutaj mamy łąkę, słuchajcie, jedną. Więc ją sobie skosimy. Wszystkie łąki chcę skosić na zimę, słuchajcie, bo już jest październik. Kiszonki mam. Także kiszonki to mi, słuchajcie, starczy. Yy, znaczy siano kiszonki. Yy, więc kurczę, to wszystko pójdzie w silos, nie na kiszonkę. Nie na siano kiszonkę, tylko na kiszonkę. Dobra, rozkładamy się jakoś tutaj coś. Czekajcie, może tempomat jakiś ustawimy. Odpalamy. To się rozpędzi. Także dzisiaj, słuchajcie, króciutki odcineczek, bo myślę, że to nie wiem, czy zdążę skosić w sumie, czy nie. No, tej, tej łąki trochę jest, jakby nie było. Ale wiecie, jak ja to zostawię na zimę, to i tak to zostanie, nie? Bo normalnie w realistycznym życiu to powinno, że tak powiem, to powinno, słuchajcie, zgnić czy coś, nie? Ta trawa, no ale tutaj i tak zostanie i tak, to więc, więc to sobie skoszę. Nie było odcinka, słuchajcie, wcześniej, no nie, raz, że słuchajcie, miałem prywatne sprawy do załatwienia, także bardzo was za to serdecznie przepraszam. A dwa, słuchajcie, że była taka sprawa, że musiałem po prostu yy, odpocząć, nie, bo mnie strasznie głowa bolała, słuchajcie, wczoraj. Przedwczoraj jakoś tak, to tak mnie łeb napierdzielał, za przeproszeniem, yy, że po prostu masakra, nie? Mam nadzieję, że mnie dobrze słychać będzie, bo ten Ursus, yy, nie powiem, świszcze, <laughs> jak obrotów dostanie. Ojej, co tutaj? Panie, coś pan. Także no, farming już działa, słuchajcie. Normalnie tekstury są widoczne. Tak jak wcześniej było. Kurczę, że te tekstury jakieś dziadowskie byli. <laughs> Także tak, skosimy, słuchajcie, pewnie to się zgrabi i będziemy, słuchajcie, to forsznitką, nie? Na przyczepę forsznitką się świśnie i tyle. Także to już będzie ostatni pokos traw yy, właśnie na P G R-a. Także no. Kukurydzy jeszcze nie dokończyłem, słuchajcie, kosić na ziarno, jeśli chodzi o tą serię. Także trzeba to będzie, słuchajcie, zrobić. Tam mamy jeden kawałek pola. Także no, tej kiszonki i tak na pewno dla tych krów będzie, słuchajcie, za dużo, no ale cóż.
Jak się nie, słuchajcie, nie zużyjemy tej kiszonki za zimę. Oczywiście sezon zimowy będę starał się w miarę możliwości przedłużać, nie? Żeby to jak na, najdłużej było, nie? No ale wiadomo, różnie to bywa, nie? Żeby, wiecie, tej paszy jak, naj, jak najwięcej zużyć. Także no, bo wolę, żeby mi na przykład krowy obornika naprodukowały, nie? Niż, kurczę, sprzedać to w pieniędzy, nie? No bo pieniędzy się jak tak są. Później te mijaki oczywiście do, podokaszam, nie? Także nie martwcie się o to. Ale myślę, że tutaj szybko polatamy tą łąkę. Także szybki odcinek, no kurczę, jeszcze mamy orki, słuchajcie, na serii tam na gospodarstwo po ojcu, jeszcze tam musimy za- skończyć zaorać. Także wszystkiego po trochu będzie. Także na live'y też będzie roboty. Więc myślę, luks będzie. Oj, coś lagi mam. Coś, słuchajcie, lagi mam, nie wiem czemu. Znaczy wiem czemu, wiecie. Ta seria była odpalona przed reinstalem gry, dlatego. Mam nadzieję, że tej trawy troszkę zbiorę. Tam silos jest w sumie wypełniony już, dobrze, ale wiecie no. Po co ma to zostawać na zimę? A przy okazji odcineczek powstał, nie? I także to sobie skosimy. To sprostujemy tutaj. Wiecie, no każdy kłos na wagę złota, jak to kiedyś było, nie? W dawnych P G R-ach.
Także szybko to idzie, szybko. Dziesiąta minuta odcinka prawie. Także tam co miałem pozałatwiać, słuchajcie, ze spraw prywatnych pozałatwiałem na chwilę obecną. No i kurde, trzeba by było już pomału coś ruszać z robotą w polu, nie? W realu. Także już troszkę, wiecie, tych odcinków będzie mniej. Znaczy odcinków będzie więcej, słuchajcie, ale będzie mniej live'ów, nie? Także już pomału trzeba się, kurde, szykować. Wiecie co? Teraz tak chyba będziemy śmigać. Można rzec, słuchajcie, że koszenie trawy w rytmie disco, nie? Teraz tylko disco polo. Tylko coś mi, kurde, muzyka się ściszyła. O, teraz to tak. A w następnym odcinku, kurde, słuchajcie, będą prawdopodobnie, będzie prawdopodobnie już zbiór trawy, tak? Zgrabimy to oczywiście i zbierzemy sobie na kiszonkę. Mógłbym to pokosówko, słuchajcie, robić, wiecie co, ale jakoś nie przyszło mi do głowy. Pokosówką już robiłem, więc Więc to będzie na następny odcinek pokosówka, myślę. Także jeszcze tutaj, wiecie, jeszcze serii nie kończę. Ale że Ursus już był podpięty, słuchajcie, pod kosiarkę, no to wiesz, chcia-, wiecie, chciałem już po prostu yy, zrobić tak, że Ursusem skosić, nie? Bo już kosiarkę, wiecie, umyję na zimę, wysmaruję ją, że, za-, znaczy zakonserwuję, nie? Także ją schowam, żeby nam nie rdzewiała, bo to nowy nabytek nasz. E, oczywiście za państwowe pieniądze. Szybko to idzie, także no tak myślałem, słuchajcie, że y, za jednym odcinkiem y, powinienem, słuchajcie, to skosić. czternasta minuta odcinka, słuchajcie, także fajny czas i, i fajna robota. Ale też łąka nie jest jakoś tam duża, nie? Także no tutaj mały kawałeczek dosłownie tej łąki, więc, więc luks. Oj, oj, oj. Także no, mam nadzieję, że odcinek, słuchajcie, się podobał. Yy, już tutaj praktycznie sezon będzie, słuchajcie, zakończony. Tak myślę, nie? No bo już to, co zostało, słuchajcie, dokończyć kukurydzę, dokończyć jakieś tam orki yy, i praktycznie sezon już yy, ukończony.
piętnaście minut odcinka, także mówiłem, że to będzie szybki odcineczek, nie? Więc myślę, że luks. No wiecie, mógłbym jeszcze tutaj w sumie zacząć zgrabiać coś, nie? A zresztą zaraz zobaczymy, słuchajcie, może i zgrabimy troszkę. A resztę poza odcinkiem po prostu. <clears throat> Także będziecie mieli jeden na długi odcinek. No i co? I skosiony. Fajnie te obory wyglądają tutaj. Jeszcze tylko wiecie co? Y, tutaj mi Ziomson powiedział, żeby po prostu jeszcze zrobić takie coś jak, y, y, jak kurczę nad ogrodzeniem pomyśleć, nie? No tutaj zebraliśmy na live wtedy, nie wiem, czy ktoś pamięta. Yy, ale no.
Tylko czy ja mam zgrabiarkę? Dobra, mam jakąś. Czekajcie. No i weźmiemy sobie tego może. Tylko sobie kamerę przestawię, słuchajcie, fautem. Dobra, luks. Ojej, kurde, zaraz przydzwonię gdzieś, czekajcie. Także sobie y, drugą szósteczką podziałamy. Czekajcie, jak ona się rozkłada tak naprawdę, bo ja nie wiem, nie? Ona chyba właśnie jest do tego przystosowana, żeby, żeby zgrabiać, kurczę, w te... Yy, ojeju, kurde. Takie pokosy, wiecie, jak na tym. Jak na, między innymi na, kurczę, jak do tej sieczkarni, nie? Bo myszką to się tu nic nie reguluje z tego, co widzę. No dobra. Czekajcie, jak to będzie, z czym to się je? A, w pokos zgrabiają, dobra. Patrzcie, jak ładnie. <laughs> Kurde, pierwszy raz tą zgrabiareczką zgrabiam, nie? Myślałem, wiecie, zawsze, że... Zawsze myślałem, że to lipnę trochę, bo to będzie za szeroki ten pokos, nie? I prasa tego nie weźmie. Ej, a to ładnie zgrabia. A to ładnie robi, ej. Luksus.
Prezentuje D J Piotrek.
Hmm, no, bardzo dobra robota, słuchajcie, to jeszcze trochę pozgrabiamy na odcinku. To będzie mniej roboty później, nie? Ja to sobie przyszykuję i w następnym odcineczku prawdopodobnie będą już, y, będzie już y, na sieczkę to wszystko robione, nie? Forsznitką. Fajne, fajne to jest, ej. Kurde, skąd ja żem ją pobrał, to nie wiem. Fajnie to robi, ej. To w sumie nawet mógłbym sześćdziesiątkę wziąć i zgrabić, no ale dobra. dwudziesta trzecia minuta odcinka, słuchajcie, także no fajny czas i fajna robota. Wiecie, naprawdę, kurde, podoba mi się to. Także piękna robota. Jak tam u was pogoda, słuchajcie, wiecie co? U mnie jest po prostu tragedia. Wstałem z rana, tyle śniegu, słuchajcie, napierdzieliło, yy, że to jest masakra po prostu jedna.
To jest jedna wielka masakra. Także no, może słuchajcie być tak, że jeszcze zima do nas wróci. A już niektórzy, nawet moja żona, kobieta mówiła właśnie, że wiecie, kurde, że wiecie, kurde, o już tego siedemnastego ma prze... wiosna być, nie? A to się okazuje, że niekoniecznie. Że jednak może zima wrócić, kurde dziot. Czyżby ja to zdążę zgrabić? Ej, bardzo dobra robota, znowu z... dwie roboty na jednym odcinku zrobiłem. Kurde, bardzo dobra robota, brawo Sebix. Jedziemy. Koszenie i zgrabianie, słuchajcie. Kurde. Fajna robota. Patrz, to jeszcze tutaj kilka razy przyjechać i już zgrabione. Także pamiętacie wtedy też w poprzednich odcinkach, że jak robiłem jakieś siewy czy kultywacja i później tego się wyrabiałem właśnie z robotą, z dwoma robotami na odcinku, właśnie tak kombinuję, nie? Nie ukrywam, troszkę się boję czasami, że nie zdążę czy coś, ale to wiecie, jak nie zdążę, to zawsze można sobie poza odcinkiem to dokończyć. O kurde. <laughs> O mój Boże. Myślałem, że będzie trzydzieści parę minut odcinka, słuchajcie, a tutaj wygląda na to, że się wyrobię z, z tym, kurczę, dwudziestu paru, <laughs> może i trzydziestu. O, myślałem, że będzie trzydzieści pięć minut odcinka, jak nic, nie? To, że źle myślał, panie. Ta, tam. Dodaj pan gazu. Miałeś? Także następny odcinek będzie, słuchajcie, właśnie z y, zbierania tego na sieczkę.
Wiadomo, już tam w następnym odcinku, słuchajcie, jeśli chodzi o zbiór, to będzie trochę ciężej. Wiecie dlaczego? Bo, yy, bo właśnie dlatego, że kurde, trzeba samemu się przyczepiać maszynami od sieczkarni do przyczepy, nie wiecie, o co chodzi. Dobra, to jedziemy sobie na gospo od razu, o tobie tak. Zajedziemy i was przywiozę od razu. <laughs> Drugi raz na gospodarstwo. Super. dwudziesta ósma, dziewiąta jakby chyba minuta, nie? Coś takiego. Kurde, ale ona skrętna jest. Jarek, to przygazówka. Dobra. Hmm. Dobra, słuchajcie, ja się z wami żegnam. Dziękuję wam za ten odcinek. Zostawcie łapkę w górę i suba, jeśli możecie. Także siemaneczko, do następnego strzałeczka. Cześć!